Półki w drogeriach i supermarketach aż uginają się pod ilością szamponów, kremów i balsamów, które mają upiększać i odejmować lat. Okazuje się jednak, że o urodę możemy zadbać w domowym zaciszu, wykorzystując to, co mamy akurat w kuchni. Nawet jeśli nie masz niektórych produktów, dostaniesz je w najbliższym warzywniaku. Warto wypróbować te skuteczne metody na poprawę wyglądu włosów i skóry. Kratka jedna soda oczyszczona na włosy. Wystarczy tylko umyć włosy z jakimś łagodnym, neutralnym szamponem z dodatkiem sody oczyszczonej. Wsyp na dłoń szczyptę sody i dodaj do tego szampon. Taka mieszanka nie tylko ułatwi wprowadzanie drogocennych składników szamponu do skóry i włosów, ale też lepiej je oczyści. Dodatkowo po użyciu sody, włosy będą miękkie i podatne na układanie. Uwaga, nie możemy wykonywać tego zabiegu zbyt często, maksymalnie dwa razy w miesiącu. Soda, poza swoimi właściwościami oczyszczającymi, niestety silnie wysusza włosy. Dlatego też jeśli jej nadużyjemy, możemy doprowadzić do tego, że nasza skóra głowy zostanie przesuszona, a nawet zauważymy utratę włosów. Kratka dwa Mięta zmniejszy cienie pod oczami. Żadna kobieta nie chce wyglądać na zmęczoną czy niewyspaną. Jednak cienie pod oczami dodają lat i sprawiają, że skóra wygląda niekorzystnie. Na cienie pod oczami jest jeden sprawdzony sposób. Wystarczy połączyć miętę i oliwę, nasączyć miksturą płatek kosmetyczny i położyć go na oczy. Należy codziennie przed snem stosować tę metodę, a na efekty nie trzeba będzie długo czekać. Kratka trzy Słodycz na zaskórniki. Problemy ze skórą mogą dotyczyć kobiety i mężczyzn w każdym wieku. Pryszcze i zaskórniki to nie tylko zmora nastolatków. Podpowiemy, jak szybko i łatwo pozbyć się nieestetycznych kropek na nosie, brodzie i innych częściach twarzy. Wymieszaj szczyptę cynamonu z łyżką miodu i nanieś na miejsca, które wymagają pielęgnacji. Taka maseczka zadziała antybakteryjnie i dodatkowo rozjaśni przebarwienia. Szybko przekonasz się, że mieszanka poprawia stan trądzikowej skóry.
Kratka cztery. Wybielająca cytryna. Sok z cytryny ma doskonałe właściwości wybielające. Dzięki niej wyrównasz koloryt skóry i pozbędziesz się przebarwień, które powstają najczęściej po opalaniu. To bardzo proste. Nasącz wacik kosmetyczny sokiem z cytryny i regularnie pocieraj nimi przebarwienia. Kratka pięć. Woda i zioła odświeżą oddech. Nieprzyjemny zapach z ust może być kłopotliwy. Jeśli borykasz się z tym problemem, wystarczy przygotować napar z ziół. Przygotuj wywar z szałwi lub rumianku, który odświeży oddech i zapobiegnie namnażaniu bakterii odpowiedzialnych za powstawanie brzydkiego zapachu z ust. Kratka sześć. Jajka na zmarszczki. Kobiety doskonale wiedzą, jak drogie są specjalistyczne kremy przeciwzmarszczkowe. Niestety po dwudziestym piątym roku życia skóra staje się mniej elastyczna i zaczynają pojawiać się pierwsze zmarszczki. Na szczęście jest na to łatwy i przede wszystkim tani sposób – białka jaj. Należy tylko regularnie nakładać białko na powstające zmarszczki. One nie tylko świetnie nawilżają cerę, ale też napinają skórę i zmniejszają widoczność zmarszczek. Kratka siedem. Domowy samoopalacz. Nie trzeba godzinami leżeć na słońcu lub ryzykować zdrowiem na solarium. Możesz cieszyć się piękną opalenizną dzięki domowemu samoopalaczowi. Weź swój ulubiony, nawilżający balsam do ciała i dodaj do niego kakao. Już po pierwszej aplikacji zauważysz, że skóra jest wyraźnie ciemniejsza. Kratka osiem. Pomarańcza wzmocni paznokcie. Jeśli też masz kruche i łamliwe paznokcie, wykorzystaj moc cytrusów. Świeżo wyciśnięty sok z pomarańczy wymieszaj z przeciśniętym przez praskę ząbkiem czosnku. Przez dziesięć minut mocz paznokcie w miksturze. Potem przez kolejne kilka minut namaczaj je w oliwie z oliwek. Regularne stosowanie mikstury wzmocni paznokcie i zapobiegnie ich rozdwajaniu. Kratka dziewięć. Mocne włosy dzięki żółtkom jaj. To doskonałe rozwiązanie dla pań, które wypróbują białka jaj na spłycenie zmarszczek. Pozostałe żółtka doskonale wzmocnią i nawilżą włosy. Jedno żółtko należy wymieszać z dwiema łyżeczkami oliwy z oliwek i sokiem z połowy cytryny. Taką mieszankę nałóż na włosy i zostaw na kilka minut. Następnie spłucz wszystko letnią wodą. Włosy natychmiast będą wyglądać zdrowiej.